Wcześniej nie startowałam w wyścigach, więc to mój pierwszy raz. Widać po uśmiechu, bardzo emocjonujący.
No przede wszystkim dałem chłopakom szansę, nie? Jakby to. <laughs> Żartuję oczywiście.
I 20 sekund przed końcem linię mety przejeżdża Molski i ten czas <laughs> jeszcze poprawia, więc do ostatnich sekund dosłownie się dużo działo.
Nie wiem, no bardzo mi zależało, żeby potwierdzić to, że to nie był przypadek, że w tym poprzednim weekendzie udało mi się wygrać, udało mi się uzyskać pierwsze miejsce w kwalifikacji.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify.
Nie było łatwo i no mówię, to pierwsze zwycięstwo też w ogóle w sprincie ever, tak, więc no, jak najbardziej szczęśliwy. To bardziej za 18 dni mam urodziny, więc sobie prezent sobie zrobiłem.
Every night you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the
Czeski błąd, tylko ewidentnie mój błąd, bo na czerwonym dałem 2 cm do przodu, jeszcze poprawiając, jak się na granicy zapalającego się czerwonego światła dałem 2 cm do przodu.
You always take me so high. You always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got
Miałem chyba tylko to z tyłu głowy, bo wyścig przestraszliwie asekuracyjny od początku do końca, unikanie kontaktów i próba dowiezienia jak największej ilości punktów.
Testify the motion. Loving is devotion. Ooh, that sugar.
All I want, all I want, all I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse.
Po starcie byłem trzeci, bo pierwsza dwójka się wyeliminowała nawzajem.
Run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat.
Co, no szczerze układał się dosyć spokojnie tak naprawdę, bo startowałem z czwartego pola, zawodnicy z pierwszego i drugiego mieli kontakt i wypadli, więc jechałem sobie drugi.
Ooh, that sugar sweet. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on.
<laughs> Żyję, przeżyłam, jej! Tak, działo się, działo. Tak, generalnie jestem mega zadowolona, bo przeżyłam. Samochód jest cały, nie wypadł, dojechałam. Nawet trzymałam się, co prawda z tyłu stawki, <laughs> ale się trzymałam.
Just my kind of heat. Ooh, that sugar. Sipping on the potion, all that good emotion. Ooh, that sugar.
Dzisiejszy wyścig o dziwo wyszedł bardzo dobrze start, potem było gorzej, no generalnie miejsce nie najgorsze.
Ja miałem dużo kontaktów z Patrykiem i z Karoliną w sumie nie miałem kontaktów, ale tam się dobrze bawiłem z nimi z tyłu, nie?
Tak, dużo bardziej agresywnie, dużo więcej kontaktów, wiesz, dużo więcej walk. Aż do takich kontaktów, że trzeba było wymienić koło i jeszcze teraz trzeba będzie ustawić geometrię na nowo i parę innych rzeczy.
Tak sobie właśnie o takiej sytuacji marzyłem, żeby dzisiaj była nasza imprezka after party na wesoło, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Co prawda było trochę kontaktów, Knapena obróciło gdzieś tam, Tomek Augustyniak też wyleciał. No ale taki jest motorsport, walka była bardzo zawzięta, także panowie sobie tutaj nie odpuszczali.